Witam, z tej strony Lankusiek. To pierwszy filmik na kanale. Co to jest za gra? Mało znana. Znaczy, ja tam nie wiem. Może zacznijmy od najważniejszych rzeczy. Jest to pierwszy odcinek na moim kanale. Czy filmik, nie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać, a dźwięk z gry nie jest za głośny. Tak, co to jest za gra? To jest gra, to jest w opisie, w tytule. Powiem, to jest gra niemiecka, więc znaczy dlatego nie ma nic po polsku. Nie jest przetłumaczona. Nie, polski język już dawno nie jest wspierany w tej serii, no w tej grze. Gra ogólnie jest o pociągach. Można robić własne trasy, zrobić własny tabor. Nie wiem. Wszystko własne, znaczy no własne. Wszystko własne, bo ręcznie się robi. Mam na myśli, że wszystko trzeba zrobić. Kurde. No, dam taki przykład. Na przykład, no, dokładnie tak. Żeby postawić drzewo, znaczy inaczej, żeby zrobić las, trzeba wybrać tutaj flora, baum. Wybieramy sobie jakieś drzewo. Sosna i palma. No niech będzie, to jest chyba jodła. Tak. Stawiamy sobie taką jodełkę. I żeby zrobić las, trzeba tego tyle Tu naspamować. Mam jeszcze jakieś bardzo. Cyk, cyk. Otwieramy. I bum, mamy tutaj drzewa. Co prawda nie są jakieś oszałamiające, ta grafika jest po prostu jest. Gra jest po prostu stara. Jest to szósta odsłona tej serii, a aktualnie już wychodzi 14. Ale te najnowsze są strasznie drogie, powyżej 100 zł, 120 nawet. Kiedyś będzie, tak? Kiedyś się nagram, jak będę miał. Na razie będę zaczynał nagrywać na tej... Dobra, jedziemy sobie pociągiem. Bardzo ładnie. Co prawda tyłem. O Jezu, <laughs> zamyśliłem się. Nie, wcale nie włączyłem mikra. Pokażę teraz mapę. Ogólnie to jest w sumie drugi filmik, tylko że pierwszy jest za długi i muszę teraz patrzeć na czas. Także no, zobacz. Mamy główną stację trzytorową. Jakieś miasteczko powstające. O, wygląda jak wygląda. Teraz tak, spójrzcie na te tory. Spójrzcie na te tory w oddali. To jest jedyna rzecz, która mi się nie podoba kompletnie. Nie ma anty-aliasingu. Tak, to dobrze mówię, nie? Zatrawsko. Weźmiemy sobie je gdzieś tam. Jezu, jakie wykrzywia. <clears throat> O, jest nasz drugi pociąg. Pociągi jeżdżą same. Tylko żeby się nie zderzyły, trzeba jakoś sygnały postawiać, nie? Nie? <laughs> Grafika nie jest jakaś powalająca, ale gra się fajnie. Przyjemna jest no, gra. Ale o co w niej chodzi? Tu chodzi o... Inaczej. Można zrobić jakby własną makietę. Na pewno niektórzy w dzieciństwie marzyli o zrobieniu takiej makiety rękami. Czy coś w tym stylu. Zagwizdał i ruszył. Mamy zielone światło. Dziwne jest to, znaczy dziwne. Teraz słuchajcie się, jak przybliżam i oddalam, to dźwięk się zmienia. A co idzie przez co? Dam sobie gwizdek i zacznę przybliżać i oddalać kamerę, to wyjdzie takie coś. Więc trochę śmiesznie to brzmi. Wiem, co pokażę. Pokażę mapę. Tak wygląda moja mapa. Trzeba wszystko zrobić od zera. Góry, tak, ukształtowanie terenu, tunele, tory, drogi, nie wiem, mosty. Mosty to działają w sumie jako szablon. To jest obiekt i tor w jednym, tak? Samo stacja. Drogi, chodniki, jakieś takie pierdoły, są jeszcze obiekty, czyli na przykład domki, pojazdy nieruchome. A propos pojazdów, to tak, są pociągi, są samochody, ciężarówki, samoloty, statki i tramwaje.
Aby postawić jakiś pociąg, tak, żeby zrobić swój tabor, trzeba kliknąć tą ikonkę tutaj. Wtedy wybieramy Gleis, czyli chyba kolej to jest. Tak mi się wydaje. Nie, kolej to jest inaczej. Nieważne. <laughs> Mamy lokomotywy. Pierwsze to są parowozy, później tender, później tenderlocks. Nie wiem, co to w sumie. A, czekaj, już wiem. Są parowozy z tenderami wbudowanymi, o, już wiem. Nie wiedziałem. Później diesle i elektryczne pociągi. Proszę tu. O Jezu, ten akurat taki brzydki mi się trafił. Ten jest ładny. Tu mamy podgląd w lewym, w okienku. Spalinowozy. Później mamy wagony pasażerskie i towarowe. Więc można bardzo fajny skład zrobić. Tabor. Bardzo. Później tu są kolej, szybka kolej. Mamy IC, C1, IC2, IC3, Eurostar, TGV. To akurat nie jest TGV. O, tu jest TGV. To jest te nowsze, a starsze chyba... Nie wiem, o, jest T. Proszę bardzo. TGV. Jeszcze jest takie coś. TE. No, a później mamy metro, które jest brzydkie, szczerze mówiąc. Później mamy tramwaje. No takie, no. Takie jakie są. No później pojazdy. LKW to w sumie nie wiem, co znaczy. Skrót. To są głównie te takie ciężarówki i autobusy, a tu mamy <clears throat> osobowe. No i też to towaro, znaczy no Ważne. Straż pożarna czy coś w tym stylu. Samoloty. Mało ich tutaj trochę w tej części. Statki. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie na tego. Patrzcie na jego twarz. Zobaczcie. Czekajcie. Halo! Co jest? Pociągi się zderzyły. Nie ma tutaj, znaczy jest kolizja, ale tylko jak są na jednym torze. I jak się zderzą, to właśnie się odpychają. Bitwa pociągów. Znowu coś dupą. Dobra, hamuję tego. Hamuj. Co ja mam teraz z nimi zrobić? Czekaj, czekaj. On był już na stacji? Tak, on był na stacji. To co on robi na tym torze? Co za gałgan. Pierdoła. Muszę szybko kliknąć tako. Mapa się renderuje. Prędkość minus 70. 70, bo jedzie tyłem. Teraz lecę szybko do tamtego ustawić prędkość. Nie wiem, znowu mi się kekły pociągi. Jedziesz. Gdzie ty masz przód? Chyba jedziesz przodem, nie? Jezu, kamera mi się ten. Kamera, halo. Tak, dobra, dobrze. Przeskoczę teraz sobie. Ta kamera. Na ten pociąg. Albo nie, na tamten. Zobaczymy, czy się dobrze zatrzyma na semaforze. Chyba zwalnia, więc jest ok. Jak na razie. Kurde, już zostało 5 minut filmu jeszcze. No, żeby było 20 minut, żeby udało się to przetegować. Może.
Przesłać na YouTube. Więc jeśli wam podoba się nawet ta gra, to napiszcie w komentarzu. I dajcie suba, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No i dzwoneczek jeszcze. Pokażę szybko mapę. Znaczy, no mapę pokażę. 3D. Tu mieliśmy dwa tory, później teraz mamy jeden. Ten pociąg. Oj. On zjeżdża na ten tor, hamuje i wjeżdża na drugi. Tutaj miała być taka kopalnia opuszczona, zawalona. Jedzie. O Jezu. Trochę ciężko się to edytuje. Teren. Bo zakryję te tory jednak. Trochę. No trochę wiedzie, no. Bo te szyny są zardzewiałe, a tamte są jeszcze nowe, a ja chciałem jakoś zakryć łączenie, bo tak to... Dobra, ten już też tutaj przyjechał. Dobra, jeszcze 3 minuty filmu. Teraz tak. Tu mamy 3 tory, tego jeden idzie do tunelu. Później ten tunel pokażę. Tu mamy jeden tor. Idzie, idzie, idzie na główną stację. Tu mamy 3 tory. Później prosto mamy 2 tory, ale dalej nie ma ich. Tu jeszcze jeden pociąg towarowy. Pójdzie tor, jeden na stację i tutaj jest stacja taka torowa. Tyk. Tak, ten dłuższy pociąg przyjeżdża z tunelu, który jest tutaj. Tak wiem, no trzeba to zrobić. Przenikają przez teksturę.
A jak przenikają przez... No nie ma fizyki tutaj takiej. Samo jak jest koniec toru, a nie ma tego zderzaka, nie, bufora? To bufor, nie? To jak pociąg dojdzie do tego krańca, to się zatrzyma po prostu. No, to nie jest Train Simulator. <clears throat> No, więc można swoje torowe królestwo zaprojektować. A teraz zobaczymy. No niech mnie pieron kopnie, nie? Czemu? Stój! Co za... Ja nie wiem, co ma tam w głowie. Wcześniej też tak było. O Boże. Dobra, hamuj. Hamuj. Tak więc to będzie na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych filmów i do zobaczenia.